Ludzie święci są bardzo różnorodni, a zarazem tak bardzo do siebie podobni, bo podobni do Jezusa. Często podejmują odważne decyzje. Natomiast odwaga często kojarzy się z byciem zauważonym. Nawet programy telewizyjne czy różnego rodzaju show pokazują ludzi zwyczajnych w sytuacjach niezwyczajnych. Przed kilku laty bodajże był taki program, gdzie pokazywano w telewizji zwyczajne sytuacje życiowe i niezwyczajne zachowania ludzi. I ich określano jako ludzi odważnych. A odwaga może być ukryta, tak jak była ukryta w decyzji i życiu błogosławionej teściowej, która oddała życie za swoją synową. A odwaga może być ukryta w zwyczajnych zadaniach codzienności. Mówił o tym też święty Escriva. Bądź podobny do głazu, który jest ukryty w fundamencie domu. Lepiej być tym głazem niż kurantem błyszczącym na dachu domu. Lepiej być głazem ukrytym w fundamencie niż kurantem. A do tego potrzeba pokory. By być odważnym, potrzeba pokory. I dziś każdy z nas może sobie zadać pytanie, czy nie brakuje mi pokory? Jeśli tłumaczysz się, kiedy ktoś cię karci, to znaczy, że tej pokory ci brakuje. Jeśli siebie stawiasz za dobry przykład, to znaczy, że tej pokory ci brakuje. Jeśli mówisz o sobie źle, po to, aby inni dobrze o tobie myśleli albo by tobie zaprzeczyli, to znaczy, że brakuje ci pokory. Jeśli odmawiasz wykonania najbardziej prostych i służebnych czynności, to znaczy, że brakuje ci pokory. Być pokornym i odważnym to być głazem ukrytym w fundamencie domu, a nie błyszczącym kurantem.